Pięć rzeczy w Elden Ring Nightreign, które przegapiłeś. Pięć detali. Może coś umknęło mojej i waszej uwadze. Sprawdźmy to.
Alright, what's going on, guys? So the reveal of Elden Ring Nightreign happened about 2 weeks ago.
Serio to tylko 2 tygodnie? Kurde, jak się na coś czeka, to czas wolniej leci akurat, muszę przyznać. Teraz będzie takie pół roku po prostu męczenia się. To jest jak z DLC-kiem.
There was a deluge of information from the trailer itself, official publications on the website, interviews by the game director, as well as testimonials from people that actually got to get hands-on with the game. And so by now, you likely know that Elden Ring Nightreign is not a typical Souls-like game. It's a co-op survival game built off the foundation of roguelikes with some extraction elements, and you probably know that it's hero-based as well as taking place on a different timeline
To będzie gra, która jest albo strzałem w dziesiątkę i ostateczną grą multiplayer, którą ludzie inni zaczną się inspirować na rynku, albo będzie totalnym średniakiem. Nie wydaje mi się, żeby ta gra była gówniana. Wątpię, żeby była słaba, bo From Software po prostu no, idzie od nich się teoretycznie spodziewać po ich track recordzie, że raczej nie będzie gówniana, bo nawet Dark Souls 2 jest solidnie grywalne, mimo wszystko. Natomiast boję się, że może być po prostu no, gorsze jakościowo od typowego produktu Fromu i przez to tak jak Dark Souls 2 będzie uznawane za tragiczne, bo jest lekko gorsze od reszty, nie?
than the base game of Elden Ring lore-wise, so you're likely caught up on the basics, especially if you watch this channel. But since there was so much information, there was likely a lot of things you missed. So today I want to go over a lot of interesting details that have kind of flown under the radar that you will definitely want to know in preparation for the game actually releasing.
Dawaj szczególiki.
But as we get started today, if you want to stay up to date on all things Elden Ring Nightreign, be sure to hit that subscribe button, and now let's get into it. Starting off today, I'm sure you all are well aware that one of the special features of Elden Ring Nightreign is the return of some notorious bosses from the Dark Souls trilogy, as we saw with the Centipede Demon
Nameless King jest spoko powrotem, ale Centipede Demon mnie wkurza jako idea. Nie wiem, było wziąć coś innego. Po prostu. Jakby są lepsze bossy, które możesz przenieść. Są naprawdę. Ja już chyba wolałbym drzewca z Dark Souls 3 niż Centipede Demona.
and the Nameless King in the trailer, as well as the Duke's Dear Freya from Dark Souls 2 in a picture on the website. But one thing that a lot of people haven't considered is that in addition to bosses, we may be seeing the return of some notorious enemies from the trilogy as well. Take a look at this image here. From the game's Steam page, we can see two players down in a dungeon
No. A to nie jest Beastman of Farum Azula po prostu jakoś ładnie narysowany?
with some approaching beastmen about to loot these chests.
No.
But these are not your average Elden Ring chests.
A, chodzi o to, że to mogą być mimiki. Ja mam nadzieję. Muszą być mimiki w Eldenie. To jest rzecz, której najbardziej mi brakowało w tej grze. Tak zupełnie <laughs> serio.
The design of these chests is that of
Uwielbiam mimiki. Uważam, że skrzynie pułapki nie robią tego samego co mimiki, a mimiki były jakieś takie, miały swój urok.
the Dark Souls trilogy chests. But in the base game of Elden Ring, there was only one with this design. Now, the reason this is significant is because in the Dark Souls trilogy, there was an enemy known as a mimic, which was disguised as a normal
Nie no, na pewno moby też będą pomieszane. 100%. Jeżeli oni polecieli z wymienianiem asetów z bossami, to mi się wydaje, że moby jak najbardziej również. I wiecie co? Zobaczcie, ile jest różnych mobów w Eldenie, w DLC i we wszystkich trzech częściach Dark Soulsów. I teraz pomyślcie sobie, że to będzie wszystko randomizowane. Że to wszystko będzie ze sobą przelosowywane, że ich placement będzie różny. Tych kombinacji naprawdę będzie masa. Mi się wydaje, że ten Nightreign może mieć zajebistą regrywalność. I to jest, po raz kolejny to powiem, klucz do sukcesu tej gry, żeby ona po tygodniu nie była już ograna przeze mnie, nie? Żeby, wiesz, jak ja będę po 8 godzin dziennie w to grał, żeby się nie okazało, że ja po tygodniu mam dokładnie tą samą mapę co tydzień wcześniej, bo już trafiłem to losowanie. To musi być tak randomowe i tak dużo tych możliwości musi być na tą randomizację, nie tylko przeciwników, nie tylko itemów, ale i terenu, o czym wspominali, żeby to się nie nudziło. I można było je łatwo rozróżnić dzięki technice cięcia drewna na skrzynkach. Tak, zdecydowanie. No i po kolorze, nie? Kolor drewna jak najbardziej. Warto też tutaj dodać, że niektóre kręgi w łańcuchach mają nieco inną średnicę, więc potem się mimika najłatwiej odróżniało.
they tried to open it. Now, mimics were noticeably absent from the base game of Elden Ring, but I think there's a pretty good chance they can
Po kłódce jeszcze? A było, prawda? Serduszko na kłódce jeszcze było. Tak, tak, oczywiście. Oczywiście, że tak. Nie wiem, czy wiecie, ale jeszcze na tylnej części skrzyni jest okucie pewnego rogu metalem, trochę jaśniejszym po prawej stronie niż po lewej. To też na mimika wskazuje.
make a return in Nightreign, and based off the design of these chests in this image, it looks like that's a strong possibility. Now, just in case we see these guys make a return, here is how to tell a mimic apart from a normal chest. If the chain on the right side of the chest is facing back, it's a normal chest, but if it's facing the front, it is
Widzicie w ogóle? Zobaczcie, ile tutaj jest różnic i ile tu jest szczegółów. Jezu.
a mimic. Unfortunately, we can't see the chains in the image, and I don't believe anybody that actually played the game mentioned them at all, so it'll probably just be safer to hit every chest you come across,
Piękna sprawa. Wyobrażacie sobie, że mechanika odróżniania mimika od siebie jest bardziej ambitna i intrygująca niż jakakolwiek zagadka w Dragon Age The Veilguard? Orientujecie się?
just in case they actually do. But moving on, the next thing I want to talk about is actually not to do with gameplay, but rather
Kurde, jakbyśmy mieli pomyśleć o innych przeciwnikach, którzy mogliby się trafić tacy naprawdę fajni i sprawdzić się w Elden Ring Nightreign. Ja bym bardzo chciał zobaczyć z dodatku do Dark Souls 3 tych rycerzy z kręgiem z Ring City. Kojarzycie? Z tym wypalonym znakiem Berserka. Oni byli strasznie potężni. Mega by się mogli sprawdzić gdzieś w jakichś późniejszych dniach jako trudny enemies. W ogóle ja mam nadzieję, że to też będzie fajna progresja, że na początku będziemy mieli jakichś frajerów do zabicia i psy, ale drugiego i trzeciego dnia ci enemisi będą coraz trudniejsi, nie? Że normalnie świat wokół nas też taki będzie. Chociaż z tego, co było mówione, to raczej są zwłoki po prostu chodzące do rozwalania, takie piniaty z kasą po to, żebyśmy się wylewelowali na bossa. Niekoniecznie one same w sobie mają sprawiać nam wyzwanie.
So it'll probably just be safer to hit every chest you come across, just in case they actually do. But moving on, the next thing I want to talk about is actually not to do with gameplay, but rather the soundtrack of Elden Ring Nightreign, because it was recently announced that the soundtrack will be done by Kota Hoshino, who was the main director of the Armored Core 6 soundtrack.
O kurde, ziomek od soundtracku Armored Core'a będzie robił soundtrack do Nightreigna, tego nie wiedziałem. No tak, bo z tego co pamiętam Yuka Kitamura odeszła z From Software, prawda? Ona teraz jest freelancerką. To nie zmienia faktu, że ona i tak będzie z nimi współpracować, ale w trochę inny sposób niż do tej pory. Jak wyglądał soundtrack w Armored Core? Nie rzucił mi się w pamięć, to jest bolesne. Wiadomo, że to wszystko jest dużo bardziej takie futurystyczne przez Armored Core'owy vibik i to ma sens, ale jestem po prostu ciekawy, co tutaj będzie pichcone. No jest pewne, no na pewno nie jest gość, który się nie zna na muzyce, <laughs> nie?
And that one was amazing. Shoei Miyazawa will also be working on it, who did much of the base game soundtrack, as well as Armored Core 6 alongside Kota Hoshino, so I think we're in for some absolute bangers on this one. It was kind of a question of where the soundtrack was going to go after the news broke that Yuka Kitamura would be leaving From Software, so it'll be cool to see the direction the sound goes, with Kota Hoshino taking on this new direction of sound than what we saw with Armored Core, and I'm excited to hear it.
No właśnie.
But up next, I want to talk about a small detail we got from the interview, where it was confirmed that Night
A czy inaczej, jeżeli muzyka z trailera Nightreigna była robiona przez niego, to był totalny banger, tak szczerze. Zajebista była ta nuta. Zajeżdża mi to w ogóle starymi Dark Soulsami. Dwójką i jedynką muzycznie. To jest w ogóle fajnie pokazana mechanika, nie? Jak sobie to rozbierzesz na czynniki pierwsze, bo żeby podnieść sojusznika, trzeba go uderzyć, a gość używa obszarówki, która uderza w ziemię, jednocześnie odsuwa przeciwnika i podnosi typa, nie?
And for that, I need your help.
I teoretycznie trailer ci też to mówi, bo on uderzył i typek wstaje, nie?
Nie, muzycznie trailer bardzo dobry, nie? Więc jeżeli on go robił, to nie ma się czego bać raczej.
Small detail we got from the interview, where it was confirmed that Nightreign will have a total of 8 main bosses to take down. And I'm not gonna lie, when I first read that, that seemed like an incredibly small number. But we need to actually talk about the structure of the game in order for that number to make more sense.
Nie, no teraz tak. Załóżmy, że masz 8 finałowych bossów, które są zupełnie nowe, tak jak ten ziomek na Steamie, który jest pokazany i tak jak ten Gladius Cerber, tak? To znamy na razie dwóch. 8 gierek brzmi średnio i ktoś powie, że o, w jeden wieczór całe to ogram, ale biorąc pod uwagę randomizację, losowość tego wszystkiego, tu nie chodzi o samych tych bossów, tu chodzi o to wszystko, co się dzieje też po drodze, a za każdym razem dzieje się co innego. Jeżeli weźmiemy pod uwagę, że z Dark Souls 3, Dark Souls 2 i Dark Souls 1 może być wzięte po 5-10 bossów, załóżmy, że po 10. W poprzednich gier mamy 30 bossów, z Eldena mamy wszystkie i mieszasz je po to, żeby przez 2 dni wcześniejsze, przed trzecim finałowym, zdarzały ci się losowe encountery z tymi bossami jako finałowymi danego dnia, to tych możliwości jest naprawdę sporo ogólnie.
Now, as we've been told from people that got hands-on with the game, the way Nightreign actually works is that you will select the main boss you want to fight at the end of your 3-night survival, and you will select one from that list of 8. However, during the night leading up to your encounter with the main boss, you will fight smaller bosses. So, for example, it's been confirmed that one of the main bosses you will fight is Morgott. Yes, once again, believe it or not. And in the nights leading up to that main fight, bosses.
Czekaj, co?
So, for example, it's been confirmed that one of the main bosses you will fight is Morgott.
Serio? Nie.
Yes, once again, believe it or not. And in the nights leading up to that main fight, you will fight Draconic Tree Sentinel bosses. Now, we actually have seen another major boss. Now, what you'll notice about this fight is that it takes place in a rendition of Radahn's arena, with this sort of epic sunset going on. It's not actually in the lootable area of Limgrave, but in its own arena. Now, if we look at the fight with the Nameless King or the Centipede Demon, those don't appear to be in unique arenas. They look like they're still in the Limgrave area. So we can assume that those will not be major bosses, but instead some end-of-day boss fights, not taking up one of those 8 spots. But also on the Steam page, we can see this picture of what is almost definitely a main boss,
Na 100%. Mi się wydaje, że oznaką main bossa jest ten piaskowy teren i te takie eteryczne włócznie i banery powbijane, nie? Tylko po prostu różne kolory, różne estetyki to ma.
because of, again, that sandy Radahn style arena that we see. So out of what we know so far, we only know of 3 of the 8, assuming we're correct in our analysis here. So while that may seem like a small number, in context of the full game, it's really not. So I've seen a lot of people getting discouraged at that number, but don't worry, it seems like we're still going to have plenty of content. Now, one thing that is a little bit discouraging is that while we know that the game will be 3 players and can also be played solo, unfortunately Nightreign cannot be played with 2-player co-op.
It seems like the game is only balanced for 1 or 3 players, and although this was never explicitly stated by the director, this was something that was kind of unspoken and confirmed by the people that got to play it. It will
3 z 8 Morgott będzie main bossem. Moim zdaniem on się pomylił. Nie chce mi się wierzyć, że Morgott będzie main bossem. Strasznie, znaczy inaczej, jeżeli będzie zedytowany, to spoko, ale jeżeli to po prostu będzie Morgott tako, <laughs> tylko dużo HP, to się mocno zawiodę ogólnie. To już tak warto powiedzieć, nie? To będzie bardzo słabe. W sensie żaden boss tak o po prostu nie nadaje się do walki z trzema. Poza Bale'em w zasadzie. Dosłownie chyba tylko Bale się nadaje do bycia raid bossem i Placidusax.
And confirmed by the people that got to play it. It will also be working off the same framework of multiplayer as the base game of Elden Ring, which means no crossplay. There will be cross-generation play, which means, for example, you can play with PS4
W ogóle brak cross-platformowego gamingu jest dla mnie totalnie dziwną, niezrozumiałą decyzją. Robisz grę, która opiera się na multiplayerze i konsolowcy nie będą mogli grać z PC-tami? To nie jest gra do totalnego tryhardowania, tylko do posiadania funu. Ja uważam, że powinieneś dać taką możliwość graczom. No ale spoko, pewnie mają swoje powody, albo architektura serwerów jakoś im tak działa. Brak crossplayu jest mega dziwny.
players on a PS5, but you cannot play with Xbox players on a PlayStation. The game's coming out in 2025. I don't know why From Software still has not implemented crossplay, but that's the way it's going to be, unfortunately. And I know some people had some questions about that, but it was another thing that got lost in the big news. But moving on from that as well, with all the excitement about bosses returning from Dark Souls, one game that kind of got pushed to the wayside and forgotten about was Sekiro. And while we haven't seen any bosses returning from this game, we have seen a lot of gameplay features from Sekiro show up in the
No i jedna postać w ogóle będzie się w pełni opierała na sekirowym kombacie, nie? Ona ma aktywne parowanie i tak samo jedna jest Bloodborne'owa.
trailer. We talked in our trailer breakdown about this clip here, with this hero performing Sekiro Deflex and a special follow-up attack, but the hero that actually seems to draw the most from Sekiro is Wilder, the Winged Helm hero, who uses a great sword and a buckler shield, but the Sekiro aspects appear in his little crossbow he has mounted on his arm, because we see this crossbow do several of the abilities of Sekiro's prosthesis.
Boom, o właśnie ta.
Right here we see him use the flame vent, which seems to work almost exactly as it did in Sekiro, and I am very happy
W sumie. Kurde, mi się to kojarzyło ze Stake Driverem z Bloodborne'a bardziej, ale ma to sens.
to see that make a return. We also see here shortly after, Wilder used the crossbow as a grappling hook to snatch this soldier and bring him toward him, which is of course the base ability of Sekiro's prosthesis.
No połączyli różne rzeczy, nie?
We also see shortly after Wilder perform a wall jump, an ability too which has been up to this point unique to Sekiro. I'm sure we'll see more Sekiro abilities scattered throughout the other heroes, but so far those are the ones we could see in the trailer. Now the final detail that I think a lot of people might have missed is in this shot here, with who admittedly many of us thought was the Firekeeper from Dark Souls 3.
No wygląda identycznie.
In this shot we see Wilder with this other character in the
Z drugiej strony, co jeśli to Marika?
Round Table Hold. But if we look closely, this is not the Dark Souls 3 Firekeeper, but instead the hero Duchess. If we look closely in this shot here, we can see that she has that exact same mask, with the same hair falling on the left side of her face,
Serio? A. No bez kitu. <laughs> To ciekawe.
And it is pretty obvious when we compare the two.
Faktycznie.
But when we look at these cutscenes, it does seem like there's going to be a story involved between all the heroes, more so than them just being
Ale no, to powiem szczerze, mnie mega zaskoczyło, jak ją zobaczyłem na początku, bo ona jeszcze przed Namelessem się w trailerze pokazuje. To było mega porąbane.
selectable characters to load into the level with. And I really hope that's the case, because it'll take this game from being something you just play for fun on an afternoon to something that can stick with you for a while and make the gameplay more impactful. But those are some details that I think a lot of people missed in the initial
Nie mogę się doczekać, aż jednym z głównych bossów będzie Fool's Idol z Demon's Souls. <laughs> Kto ma wiedzieć, ten wie.
Elden Ring Nightreign trailer and a lot of the information that came out alongside it. You might have known some of these, you might have not known some of these, but if you have other things that we did not cover, be sure to leave them down in the comments section below. Let me know if you want more videos diving into these details that people might have missed. But of course, if there is more information about Elden Ring Nightreign that comes out, I will be keeping you up to date right here on the channel, so make sure you subscribe.
Ej, spoko ten materiał, trochę się dowiedziałem.
With all that though, if you enjoyed today's video, be sure to leave a like on it, and I will catch you in the next one.
Jezu, nie mogę się doczekać, aż nowe informacje i wywiady zaczną wychodzić. Będziemy mieli co analizować, ale nawet tutaj się udało coś wyłapać, zobacz.